Siema ludzie, ja jestem Pro, a to jest Noob. Cześć Noob.
Ja jestem noob, cześć, cześć, to właśnie ja.
To jest tak naprawdę Mati i dzisiaj super ekstra mapa w kosmosie Space Wars. Mati, powiedz coś o tej mapie.
Dokładnie. Jest to taka bardzo fajna mapa, znajdujemy się w kosmosie, no i musimy ze sobą walczyć.
<laughs>
Tutaj jest opis przedmiotów, które można znaleźć, wszystko jest w miarę klarownie opisane, nawet taki nubek jak ja, to sobie z tym wszystkim radę.
No, zobaczymy, czy sobie dasz tak naprawdę radę.
Znaczy...
Tutaj mamy, ja tylko
Ej, łapek swoich nie widzę. Dobra, nieważne, nieważne.
łapek, mówisz o łapkach w górę pod tym filmem? O! <laughs> Jak widzisz, jak szybko.
W sumie to nie, ale zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek Pro versus Noob.
Pro versus Sus. A ja chciałem powiedzieć Pro versus Pro, nie wiem dlaczego. Tu jest w ogóle ziemia nad nami, całkiem fajna sprawa. Były bardzo miłe komentarze typu lol, Flothar, jesteś totalnym noobem, nie umiesz w to grać.
Tak.
Takie były.
To Mati powinien być pro, a nie Flothar.
No, <laughs> tak. Uwielbiam was, uwielbiam wasze komentarze.
Też, kochamy was.
5 życiek, tak, Mati?
5 życiek jest ustawione, więc...
Wciskaj, ja wciskam.
Wciskaj, wciskaj.
O, aha, ja mam, dobra, ja mam wcisnąć.
Wciskam. Dobra, no i teraz jak widzicie, wszystkie planety, na które graliśmy przed sekundą, się usuwają i nam się spełnią...
O. Dokładnie, bo testowaliśmy sobie trybik.
Tak. I spełnią się nowe, żeby, wiecie, nie było to samo.
I są tutaj skrzynki, takie naprawdę fajniutkie skrzynki, w których są fajniutkie rzeczy.
No tak, no.
Jak to w skrzynkach, prawda?
Zgadza się, w skrzynkach to zazwyczaj są same fajniutkie rzeczy.
<laughs> No i chodzi o to, że mamy po 5 życiek i musimy po prostu się zabijać nawzajem. Powodzonka, Mati, oczywiście ci życzę.
Powodzonka, powodzonka również.
Oh fuck, ja już... Okej, jeżeli spadasz na te planety czy gwiazdy...
No, I told you.
No wiem, że mi mówiłeś, ale wiesz, widzowie o tym nie wiedzą, także spokojnie. Planet Warper, aha, czyli to są te teleporty. Czekaj, rzucę sobie.
Dobra. Ja też rzucę.
O, ej, bo Mati, byłem przy...
Uuu.
Czekaj, czekaj, możemy się już napierdzielać, nie? Normalnie. Tak o.
No, jak... Ja nie mam itemów ogólnie, żeby się z tobą strzelać.
A właśnie, ej. Ej, dobrze pomyślałeś z tym, żeby używać sobie tych warperów do tego, do skrzynek innych. To jest naprawdę dobrze pomyślane. Aha, a co to robi? Uuu, ej, uspokój się. Czekaj, mam rakiety, mam rakiety.
O nie! Dlaczego moje się rozwaliło?
<laughs> Miałem rakiety. Pięknie to było. Ej, bo ja rzuciłem w ciebie Particle Remover i to usuwa wszystkie bloki.
Ty, dlaczego? A, ty gnoju.
Zobacz, myślałeś, kurde, że mnie opykasz, a tu jednak nie. Gdzie ty jesteś?
Wpija para papa.
<laughs> Dobra, to ja za chwilę... A tam jesteś. Ej, uważaj, twoja planeta się rozwala. Mati!
Chyba ty.
No zobaczymy, czy taki będziesz kozak zaraz. Oh, fuck. Ej, to jest dobre z tymi rakietami. Tylko nie mam pojęcia... Mi się skończyły w ogóle już rakiety, także dość średnio to będzie.
A, bo to...
No, tu trzeba taktycznie. O!
O.
Czekaj, czekaj, czekaj. Za chwilę ciebie ustrzelę w powietrzu.
Uuu, chyba ktoś dostał. O! Ty, ja mogę cały czas w ciebie napierdzielać, ziomek. <laughs> O nie, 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 nie.
Jesteś pizda, nie skoczek.
<laughs> Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja sobie, wiesz co, pójdę po inne skrzyneczki.
A ty umarłeś?
No tak, umarłem raz, mam po 4 życia. Nie wiem, jak to się dzieje, ale mam po 4 żyćka.
No tak.
W ogóle pójdę sobie na tą wyspę. Ej, podoba mi się ten motyw z tymi.
Fajny, fajny, fajny jest.
No, no, no. Radar. Aha, czyli teraz będę widział, gdzie ty jesteś. Ej! Ale to jest zarąbiste. Jeżeli masz radar i go użyjesz, to po prostu jakby mam takie wallhacka na ciebie, że mam ciebie zaznaczonego na biało.
Aha, ty, dobre.
No. <laughs> Rzuciłem, ej kurde, rzuciłem tą perełką i no niestety... Co ty próbujesz? Nie. Myślisz, że jesteś taki kozak? U! Mati!
Nie, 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 nie!
<laughs> Ja też umarłem.
Kurde!
Ej, mam 2 życia tylko. Ja nie wiem, co się tu odpieprza.
A to, no to tak nie jestem nubek taki najgorszy.
No, ale spokojnie, spokojnie. O kurde, ej, od kogoś dostałem, od ciebie?
Nie? Poczekaj chwilę.
No spoko.
Dobra.
Ej, ty, dlaczego ja cały czas lecę w powietrzu i nic się nie dzieje? Znaczy, wiesz o co mi chodzi? Jakby nic nie mogę...
Ja cię nie widzę.
A nie, widzisz mnie, tylko ja już wiem, o co chodziło. Ty nie strzelaj! Wow. Okej. Spokojnie, gdzie ty jesteś? A, tu jesteś. Ej, to jest dobre, patrz, mogę sobie rzucić?
Elo, śmietniku.
Nieważne. Ej, nie, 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 nie.
Nie będziesz tutaj nic robił.
Ej, kurde, mam jedno życie. O co tutaj chodzi? To jest... <laughs> Nie, muszę jakieś wytłumaczenie szybko znaleźć. No, co tak wyszło. Ej, nie strzelaj, Mati, na chwilę, bo chcę coś sprawdzić, okej?
Nie.
No jaki typ! Ej, dobra, chcesz? Chcesz wojny pro...
No chcę wojny, chcę wojny. Gdzie lecisz?
Ej, lecę... Nigdzie nie lecę.
No gdzie lecisz, gdzie lecisz? Ja tutaj obserwuję.
Fuck!
<laughs>
<laughs> No nie strzelaj! Nie, nie. O nie, ty nie trafiłeś. Dobra. Kurde, nie mam amunicji. W ogóle, ej, chodź się pobijemy na blisko. Fuck. Giń! No, o co tu chodzi? Ej, nie, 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 nie.
Woohoo!
<laughs>
Taki nubek ze mnie.
Ej, Mati.
Mattyniu is a winner, bitch.
No bo ludzie... Nie wiem, co mogę powiedzieć.
No i co? Gdzie jest ten noob? I w ogóle mnie przeniosło, jestem cały czas na planecie.
No bo... A jesteś na ręce cały czas?
No, no, no.
Czekaj, TP.
TP flothar. Dobra, się tepnę.
No, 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 tepnij się do mnie.
A nie, nie mogę. A, bo nie mogę innego.
TP flothar Mattyniu. Nie, Mattyniu flothar. A czekaj, jeżeli kliknę... A nie, nie ma wystarczającej liczby graczy. Cały czas nie ma wystarczającej.
O.
O, to się popsuło.
Popsuło się. No trzeba będzie zresetować gierkę chyba.
Okej, jesteśmy już z powrotem. Mieliśmy malusieńki problem. Oczywiście lecimy, Mati.
Tak.
Uuu, od razu.
Lecimy.
Teraz cię rozniosę. A wiecie co? Tak sobie gadaliśmy, że naprawdę mi smutno się zrobiło, że przegrałem. Ja przepraszam za to. I nie piszcie w komentarzach, że jestem noobem totalnym. <laughs> To jest...
Piszcie, piszcie śmiało.
<laughs> Nie, bo oni będą to pisali, mi będzie smutno.
No co, życie takie jest, nie możesz być uśmiechnięty cały czas. W ogóle zastanawiam się, czy te żółte przypadkiem nie są kuloodporne i tak dalej.
Wiesz co, możemy to sprawdzić. Jeżeli...
A jestem teraz na nich.
Okej, to czekaj, czekaj. Ja mam tutaj skrzyneczki.
A zjebałem.
Ja sobie szybciutko wezmę moje rzeczy.
Dobra, ale miałem farta. Dobra.
Okej, Mati, gdzie ty jesteś? Na której jest?
Nie jestem na żółtym, nie jestem teraz na żółtym.
Aha, dobra, to nie będę w ciebie strzelał, okej?
Okej.
Okej, dobra, super, super, że się dogadaliśmy. Ty pewnie już we mnie strzelasz.
Nie, jest, ja szukam itemków.
Ej, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. A, dobra.
Co ja ci mogę powiedzieć? Oj.
Mati! <laughs> O! Ej, nie! Serio? O! A nie, udało ci się.
Ziomek.
No, to zobacz, zobacz, co tam się... Kurde! Ej, co ty odpieprzasz? Czekaj. Ej, w ogóle słońce możemy rozwalić, nie wiem, czy wiesz o tym. Ty z planety na planetę skaczesz. No dobra.
O nie, skończyły mi się te.
Ale ej, powiem ci, że ładnie to naprawdę zrobiłeś. To aż nie wiedziałem, co powiedzieć.
Dzięki.
To było piękne.
Dzięki, <laughs> dzięki. To aż na chwilę mordę zamknąłem.
No, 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 no. Pana to. <laughs>
Oż ty kurwa w życiu, teraz to mnie wywaliło.
No, pięknie, no ziomek, no już nie będę ci dał forów.
Okej.
Teraz objawi się prawdzi. Co ty próbujesz zrobić? Wow, nie, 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 nie!
Co tam? Gdzie tam lecisz?
A ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję. Elo. <laughs> Siemka.
Razem zginiemy na tym padole łez!
Nie, kurde!
Nie, ja nie zginę, bo...
A ty nie zginąłeś? Dobra, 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 dobra.
Nie.
Spokojnie. Ja sobie gdzieś tutaj wyląduję.
Nie, jak jestem głupi.
<laughs> Co zrobiłeś?
No nie doskoczyłem na planetę.
O, no to tak mi przykro. Aha, nie można jakby...
Ty teraz chyba nie możesz teraz.
No, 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 w locie nie możesz strzelać. Trzeba o tym pamiętać. Okej, wezmę sobie... Uuu! Ale ty też zginiesz.
Dlaczego mam zginąć?
No bo ja chciałbym, żebyś zginął.
Przecież ja tam stałem.
Elo, elo, leżeć tam.
Jakim cudem nie trafiłem?
<laughs> Ej, ale kurde, te planety jak wybuchają, to robią takie wybuchy. Znaczy, nie, inaczej. <laughs>
Tak było.
Coś innego chciałem powiedzieć. Że te planety jak wybuchają, to ciebie wywalają. O, do tego zmierzałem. O, jaki... Elo, elo, leżeć tam.
Okej. Dobra, teraz zostałem zmiażdżony.
Czyli jest tak naprawdę teraz po jeden. Lecimy...
Tak, no tak na dobrą sprawę jest po jeden.
Dobra, No tak, do trzech, do trzech, do trzech.
I do trzech gramy. Do trzech, do trzech. Czyli teraz decydujący meczyk.
Decydująca. No.
Let's go.
Let's go, man. No, aha.
Wiesz to tak na dobrą sprawę, jeżeli jesteś... Jak już wygrywasz, to jest łatwo zesnowballować tę gierkę.
Tak. No ja ci dawałem na przykład 10 sekund, żebyś...
Mhm.
No. Czy gramy do trzech wygranych, czy jak to robimy?
Tylko właśnie...
Czy po prostu BO3 to jest?
No best of 3, best of 3 gramy chyba.
Okej, best of 3. Okej.
Czy best of 5?
No właśnie nie wiem.
A ile czasu trwa materiał?
Koło 10.
No to może best of 3.
Best of 3? No dobra, spoko, spoko, spoko.
No. No.
No problemu, to ja idę sobie po skrzyneczki. Mamy taki pakt, nie? O nieagresji teraz. Przez chwilę.
To jest.
Przez pierwsze...
Czekaj, co to robi? Muszę jeszcze zobaczyć.
Ej, takie czerwone, czy jakie?
A, dobra, dobra, okej. Widzisz? To zrobi ci taką... Popatrz.
No, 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 no.
Widzisz mnie teraz? Nie strzelaj.
Wow! Którym ty to zrobiłeś?
Particle Enlarger.
Aha. Wow, ej, czekaj, ja też sobie zrobię mościk do ciebie, pa.
I możesz sobie budować.
Ej.
O kurwa, to się popsuło.
<laughs> Ej, rzeczywiście to się psuje. To musisz...
<laughs> Spadłem. Straciłem HP, nie mam nic.
O, a ja sobie poszedłem po skrzyneczkę. Ej, fajne to jest z tym. Dobra, pójdę sobie na przykład tutaj. Jezu, jakie to jest... Nie strzelaj we... Strzeliłeś we mnie?
Nie, ja nie mam amunicji teraz.
Dobra, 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 dobra. Niech będzie, wezmę sobie rakietki. Okej, ja już mogę się napierdzielać. O, przeżyłeś! Już myślałem, że jednak będzie lipa.
Nie, nie, nie. W ostatnim momencie się ogarnąłem.
No, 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 spoko, spoko, spoko. Masz już skrzyneczki? Masz już przedmioty?
No mam.
A kurde, no dobra, czyli już możemy się... Mati! <laughs> Ej, ja co chwilę widzę tak, jakbyś miał spadać, wiesz?
No spokojnie. No bo tak jest.
No, <laughs> dobra, niech będzie.
<laughs>
Ale to, czekaj, ja muszę sobie to ogarnąć tu. Czy ty... A nie, nie strzelasz we mnie.
No ja to samo musiałem zmienić.
Wiesz, to ten most, nie? Żebym miał gdzieś blisko. Wow, wybuchła planeta. Nie rób mi tego, Mati. Nie spadaj tam. Co jest? A, tu jestem. O!
Bitch!
Jak ty to zrobiłeś?
Get out of my way! <laughs> No strzeliłem do ciebie.
Ej, kurde. No tak, ale mnie ta planeta po prostu, wybuch planety jakby zniszczył.
No bo strzeliłem w planetę, no.
Aha, okej, rozumiem. O, ojej.
Ojej.
O, też jetpacka sobie użyłeś? Taki kozak.
To jest.
Dobra, gdzie jesteś?
O, ciekawe czy... Ojej.
<laughs> Oj, oj, drugi jetpack.
Dobra, dobrze, że mam jeszcze jednego jetpacka.
Czekaj. Jestem obok ciebie. Uuu. Żyjesz? Żyjesz.
No. A, to się zamienia!
Ej, tak, to się w lód zamienia.
A, dobra.
I później, zobacz, i to później się tworzą z tego takie pojedyncze bloki.
Mhm, takie wybuchy. Mhm, gdzie lecisz?
<laughs> Nie mam pojęcia, gdzie lecę. Gdzieś tam na dół sobie. Coś tam, czekaj, ty jesteś pode mną, okej. Spokojnie, Mati, już.
Dobra, może cię trafię w locie.
Nie, nie, nie ma opcji.
Uwaga!
O fuck!
Ajajajajaj, blisko.
Szybko!
Udało ci się przeżyć?
Nie, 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 nie.
A, flothar ask for a cape.
<laughs> Nie, nie mam pojęcia.
Co to znaczy?
Po prostu chyba umarłem, wiesz? Tak mi się wydaje.
Chyba tak. Ile masz życiek?
Dobra, ja sobie wezmę. No masz na prawo napisa.
Ech.
Mattyniu 4, Flothar 2, okej, przyjąłem!
<laughs> Nie. Dobra, ej, teraz powiem tak, no zniszczę cię.
Ojej!
O.
Dobra, nie.
Ja częściej sam umierałem, niż ty mnie chyba zabijałeś. Tak mi się zdaje przynajmniej.
No ja cię dwa razy zabiłem chyba.
Dobra, gdzie ty jesteś? Od razu. To nie wybucha. A nie, to wybucha, okej. Rozumiem. Rozumiem, rozumiem wszystko. Nie wiem, gdzie jesteś, Mati.
Aha, też cię nie widzę aktualnie.
Czekaj, ja mam radar, ja mogę użyć sobie radaru. Pyk. A, ja jestem, wiesz co? Dobra, idę po ciebie. Ten radar jest... Ej, ja nie mam amunicji! Oż ty! Nie, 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 nie. Ty już nie ma skrzyneczek za bardzo, wiesz?
No wiem, widzę.
Żeby cokolwiek tutaj zrobić. Okej, polecę sobie tam. Nie rób mi tego, Mati. Przestań.
Co się stanie, jak strzelę w księżyc? Znaczy w słońce?
A możesz spróbować. Znaczy słońce jest...
O, wybuchło po prostu troszkę.
Tak, słońce wybucha. No, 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 no. Okej, to są te plazmy.
Dobra.
Okej, czyli to jest to. Kurde, no nie strzelaj! Jezu, ja nie mogę, powiem tak, no nie mogę się skupić kompletnie na niczym.
No, o nie!
Spadłeś?
Prawie, ale w ostatnim momencie się uratowałem.
Aj. Znaczy, o kurde, trudno.
Ja jestem dobry w te Space Warsy.
No. Jesteś kozakiem. Muszę ci przyznać. Ja sobie idę po jakąś kolejną rzecz tam. Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz. W ogóle nie mam... A dobra.
Nie obiecuję.
Mam... Co ty? No co ty? Czekaj, nawet nie mam pojęcia, gdzie ty teraz... A, tam jesteś. Dobra. No zdychaj. <laughs> Niech ci się stanie krzywda, no. Dobra, no. Dobra.
O nie!
Uff.
Ale dałem dupy teraz.
No, ja już jestem wycelowany w ciebie, także weź tam. Spokojnie. O kurde!
To jesteś wycelowany, Michał. Bo nie wiem.
W ciebie jestem wycelowany.
Tak? Jesteś?
No.
Jesteś pewny?
Tak, jestem. Co tu chodzi? Dlaczego ja tu przegrywam?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Michał? Powiedz mi!
<laughs> Jestem w pewnym miejscu, w którym, no, wiesz, chciałbym cię...
1 HP ci zostało, Michał.
Weź, no nie bij mnie, proszę.
Podłóż się, tak?
Nie.
Podłóż się.
No weź daj mi wygrać, ej, bo mnie ludzie zjedzą w komentarzach, no proszę. <laughs> Ja tu już widzę te komentarze. Flothar, ale z ciebie noob. Ej, czekaj, Mati.
Ja cię szukam ogólnie.
Zobacz, czy masz radar.
Nie mam, nie mam, nie mam. Ja bym wiedział, jakbym mam radar, jakbym miał radar.
A, bo ty taki już pros jesteś, że wiesz takie rzeczy.
No, taki jestem.
No dobra. Rozumiem.
Został mi jeden tylko jumper pomiędzy planetami.
Aha, ta rakieta taka.
O nie, to się wybucha? Tak, to się wybucha. Okej, spokojnie.
Aha, to tak działa.
Dobra, jeżeli sobie zrobię most tutaj. Ja ciebie widzę chyba. Nie, nie widzę ciebie. Ej, Mati, nie mam pojęcia, gdzie jesteś.
Też nie wiem, gdzie jesteś.
Kurde, ale nie chcę zrobić złego ruchu. Bo teraz...
Do it!
Nie, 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 czekaj. Wezmę sobie tutaj most zbuduję. Tutaj jeden, tutaj drugi. I nie będziesz wiedział, w którą stronę pójdę teraz. To niezły kozak ze mnie, nie? Nie, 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 nie! Uff.
Ja przeżyłem, a ty?
Ja też przeżyłem. No gin! Jest!
O nie.
Dobra, jest pięknie.
Padłem, kurde, muszę znaleźć jakąś skrzynkę.
Uff! Ej, mam jeszcze szansę to wygrać.
No masz, jeszcze masz. Jak najbardziej.
No. Dobra, teraz tylko... Kurde, rakietongi. Mam tylko jedną... Mam jedną rakietę. No Mati!
Masz jedną.
<laughs> No mam. Czekaj, a ty tam jesteś. Oh, fuck.
Oj. Dobra.
Dobra.
Przeżyłem.
Jezu, jakie tu są emocje w tym.
Jezus!
Dobra, robię sobie coś takiego. Chyba jesteś za tą wyspą. Albo i nie. Mati, where are you?
I don't know where the fuck are you.
<laughs>
Widzę, jak się tylko rozpierdziela to wszystko na czynniki pierwsze.
No, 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 a blisko ciebie czy daleko? Bo u mnie tak średnio.
Troszkę daleko.
Aha.
Troszkę daleko.
No dobra. O Jezu, co ja zrobiłem? Ale to było słabe, to co zrobiłem. Dobra, jeszcze spróbuję coś takiego. Ej. <laughs> Gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzieś przy dole? Mati, nie rób mi tego, bo ja nie wiem. <laughs> Ty mnie już masz. Czy ty jesteś nade mną, czy pode mną?
Zespotowałem cię.
Dobra, rzucam sobie perłę. Może tutaj gdzieś jesteś? Nie. Nie ma ciebie. Nie strzeliłeś we mnie? Dobra, nie we mnie.
Nie, nie, nie.
Powiedz mi, daj mi jakiś znak.
Nie powiem ci nic.
<laughs> Ej, no ja ciebie naprawdę nie widzę, kurde.
No to co ja ci poradzę? No taka gra komputerowa.
<laughs> No to pomóż, ziomuś, ziomuś.
Nie, nie pomogę, ziomuś.
Ej, zarąbisty ten trybik jest.
Nie, fajnie, fajnie.
No.
Zobaczcie, ile się porobiło tych malutkich kwadracików.
No, jak tak zaczyna się robić taktycznie pod koniec, nie?
No.
To jest spoko. Okej. O, spoko, dobra, widzę, że tutaj... O nie, Planet Unstable.
Planet Unstable.
O kurde.
Oj, spadłem.
O, ja też.
<laughs> Rozwaliło się pode mną.
Ej, no nie, ja nie wiedziałem, że to...
<laughs> Tak jest!
Ej, nie, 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 nie. <laughs> Proszę o wytłumaczenie moje jest takie.
Planet Unstable, czyli zaczynają się rozpadać planety, na których stoimy.
Tak.
Najprawdopodobniej nie możemy stać w miejscu. O to w tym chodzi.
Nie, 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 nie. Tam po prostu taka czarna dziura się zrobiła jakby i po prostu ona mnie wysłała i tylko dlatego przegrałem. I to jest błąd mapy.
Ale ja też wtedy... Nie, ja też wtedy spadłem, Michał.
Nie, to jest błąd mapy, dlatego przegrałem.
Wiesz, jakbym miał 1 HP, to byś...
Także uwaga ludzie, oficjalnie jest to remis.
Oficjalnie.
Tak.
Niech ludzie zweryfikują w komentarzach, okej?
Dobrze, ludzie, napiszcie, kto wygrał waszym zdaniem. Ten, kto miał 2 punkty, czy ten, który miał 1.
<laughs> Nie, nie, nie. Było po jeden i później zaczęły się błędy mapy. Dobra ludzie, także co, żegnamy się.
No, ach, te błędy mapy.
Ja przypominam, że jutro, czyli w niedzielę, jeżeli to oglądacie, jest odcinek u Matiego, jest kompletnie inny, także już polecam sobie.
No żegnamy się. Zapraszam serdecznie.
Link oczywiście jest w opisie, także my się z wami żegnamy, prawda, Mati?
Tak jest. Ja się z wami żegnam.
Ja byłem pro, teoretycznie.
Ja byłem noobem.
<laughs> Dobra, na razie, cześć.
No hejka.